Dzień dobry. Moim i Państwa gościem podczas dwudziestej czwartej Konferencji Rynku Kapitałowego jest Paweł Nierada, wiceprezes Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry pani, dzień dobry.
Panie prezesie, e, był pan jednym z panelistów e, tutaj e, rozmowy o rynku finansowym wobec wyzwań transformacji klimatycznej. Proszę mi powiedzieć, jakie są potrzebne nakłady i jaka jest rola rynku finansowego w transformacji energetycznej?
No te nakłady przewidywane są gigantyczne. Na jednym ze wcześniejszych paneli e, był podany przykład, że na realizację tego Fit for fifty, twenty fifty e, Zielonego Ładu w całej Unii Europejskiej tylko jednego roku potrzebne są nakłady rzędu przewyższające czterysta pięćdziesiąt miliardów euro, co jest de facto porównywalne z całym rocznym P K B na przykład Szwecji. No ale jak gdyby zostawiaj, zostawiwszy ten, tę kwestię tak astronomicznych sum na bo-, trochę z boku, przejdźmy do tego, co się dzieje na naszym polskim podwórku. I tutaj oczywiście nasza rola jest, jest rolą taką szczególną. No, bank obchodzi w tym roku swoje stulecie. Bank został powołany do, do życia w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku i od początku jako Polski Bank Rozwoju. Ta nasza misja jest niezmienna od samego początku, czyli my dbamy o wzrost i rozwój społeczno-ekonomiczny Polski. I oczywiście tutaj centralnie wpisuje się aspekt E S G. Bardzo często w tej dyskusji o, o tych celach zielonych, jak to się często popularnie nazywa, ta dyskusja jest sprowadzana właściwie do tematu energetyki odnawialnej, wiatraków, paneli słonecznych. Natomiast z mojej perspektywy temat jest znacznie, znacznie, znacznie szerszy, bo jak pamiętamy, w samej definicji E S G są trzy litery, jest E S G. I patrzenie na to wyłącznie z punktu widzenia generacji energii elektrycznej jest zawężeniem do tego E, a w naszych potrzebach, szczególnie w potrzebach takiej gospodarki jak Polska, bardzo mocno wybrzmiewa zarówno S, jak i G. I wszystkie te cele są ze sobą powiąza-, powiązane. Dlatego my staramy się patrzeć na to kom-, kompleksowo i tak też działamy. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim dzięki naszym aktywnościom zmobilizowaliśmy dla polskiej gospodarki łącznie wartość przekraczającą trzysta trzydzieści miliardów złotych, z której ponad osiemdziesiąt procent uderzało w jeden, uderzało praktycznie w jedenaście z siedemnastu celów zrównoważonego rozwoju, jak zde-, zdefiniowane przez, przez O N Z.
Również nasz sposób naszej działalności zorganizowany jest w osiem programów, które adresują takie najbardziej, z jednej strony najbardziej istotne dla polskiego rozwoju obszary życia gospodarczo-społecznego, z drugiej strony te, w tych obszarach jesteśmy w stanie wygenerować największą wartość dodaną i aż sześć z tych ośmiu programów zawiera w sobie rozwiązania ściśle związane z celami E S G. Dlatego to są na przykład takie, takie programy jak kwestia termomodernizacji, jak kwestie przesyłu elektroenergetyki, oszczędnego budownictwa mieszkaniowego, przede wszystkim tego dostępnego budownictwa. Także oczywiście są inwestycje w, w, w fermy, wiatraki energetyczne, natomiast jest to tylko jedna z części naszej, naszej działalności.
A proszę mi powiedzieć, czy polski rynek kapitałowy, na przykład poprzez emisję B G K, to wystarczająca opcja w ogóle do pozyskania środków właśnie na programy rozwojowe, substytuujące środki budżetowe? No bo wiemy, że rozwój, zrównoważony rozwój jest drogi, więc czy to jest wystarczające?
Między innymi o tym była ta dyskusja, bo my jako Bank Rozwoju, my mamy możliwość tworzenia tych rozwiązań finansowych z, w oparciu o wiele różnych źródeł. Poczynając od naszych własnych środków, bo oprócz tego, że jesteśmy Bankiem Rozwoju, no to jesteśmy również bankiem, który dysponuje własnym bilansem, własnymi zasobami i z tego też prowadzimy własną działalność, czy to w, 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 w systemy gwarancyjne, w systemy wsparcia kredytobiorców, ale także możemy czerpać tutaj jako jeden z, ze certyfikowanych podmiotów, możemy czerpać bezpośrednio z zasobów Komisji Europejskiej i tworzyć rozwiązania w oparciu o Komisję Europejską, czy też o fundusze te strukturalne, czy też wreszcie o pewne fundusze rządowe. Natomiast ta dyskusja tutaj była w oparciu, jak można byłoby zmobilizować czy wykorzystać potencjał rynku kapitałowego na takie szersze, szersze zaangażowanie w, w, we wspieranie zrównoważonego rozwoju w Polsce, bo wydaje się, że ta, cały czas ten potencjał jest tutaj nie taki, jakbyśmy, jakbyśmy chcieli. I jeżeli być może finansowanie takich dużych projektów zrównoważonego rozwoju wprowadzanych przez duże, duże podmioty jest relatywnie łatwe, o tyle trudniej sprawa wygląda, jeżeli chodzi o ten sektor S M E. My jako Bank Bezpośrednio nie obsługujemy tej, tej, tej przestrzeni, natomiast już od wielu, wielu lat współpracujemy z wiodącymi polskimi bankami przy tworzeniu rozwiązań dla tego, dla tego sektora i wydaje mi się, że jest tutaj pewien potencjał i te dyskusje, rozmowy już trwają, gdy, gdzie w oparciu o nasze rozwiązania, na przykład pewnych instrumentów finansowych, takie jak obligacje, można by było pomyśleć o stworzeniu takich pewnych, pewnych łączenia pewnych zasobów, łączenia pewnych interesariuszy, czy to samorządowych, czy to, czy to właśnie z tego systemu S E B, gdzie z jednej strony moglibyśmy połączyć wiele relatywnie drobnych projektów, ale jednak łącznie dających bardzo dużą wartość dodaną w tym obszarze zrównoważonego rozwoju, z tymi zasobami bardzo dużymi zgromadzonymi na polskim rynku kapitałowym, chociażby w T F I czy innych funduszach.
I czy Pana zdaniem w takim razie ta rola B G K na ten moment na polskim rynku kapitałowym jest wystarczająca, czy mogłaby być w większym stopniu?
My jako bank działamy w pewnej przestrzeni, w której możemy, której, na którą zezwala nam prawo bankowe. Natomiast widzimy duży potencjał także na rynku kapitałowym. No, od pewnego czasu, od, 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 od ponad dekady, może już bliżej dwudziestu lat, B G K nie jest aktywny na, na rynku kapitałowym. Tę działalność te, te kilkadziesiąt lat temu została wygaszona. Nie jest tajemnicą, że już od kilku lat przymierzamy się do tego, żeby być może powrócić w tę przestrzeń. Nie oczywiście, żeby tutaj konkurować z innymi domami maklerskimi, bo nie o to chodzi, natomiast powrót na ten rynek kapitałowy może pozwolić nam właśnie w większym stopniu współpracować z, z pozostałymi interesariuszami tego rynku, z funduszami, funduszami emerytalnymi, funduszami inwestycyjnymi, bo ten potencjał jest. I tu wydaje mi się warto podkreślić, że nie jest to, ta rozmowa nie polega na tym, żeby w jakimś stopniu subsydiować lub też wypierać obszar działań realizowanych przez fundusze państwowe, czy też pozostały sektor bankowy, ale właśnie uwalniać, budować tę nową wartość, która będzie komplementarna, która będzie uzupełniać to, co, czym już dysponujemy, bo te potrzeby, jak mówiliśmy na początku, są ogromne.
Bardzo prezesowi dziękuję za tę rozmowę, a Państwu dziękujemy za wysłuchanie.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo.